Upadek Rosji, narodziny nowego superkraju Białonatu. Po wielkim bam-bam i rozpadzie Rosji świat patrzył z niedowierzaniem, jak historia pisze się na nowo. Białoruś, kiedyś biedna, cicha i uciśniona, podniosła się z ruin i ogłosiła niepodległość od wszystkich dawnych wpływów. Nie była już zależna od Rosji. Nie była już tłem dla wielkich mocarstw. Była wolna. Narodziny kraju Białonatu. Nowy prezydent wolnej Białorusi przemówił: Nasza przeszłość nas nie definiuje. Witamy w nowej erze. Nasz kraj nazywa się teraz Białonatu. I co jeszcze bardziej szokujące, Białonatu wstępuje do NATO. Ale to nie koniec. Świat nie mógł uwierzyć w największy sekret Białonatu. Białonatu ma gigantyczne złoża złota. Ukryte głęboko pod ziemią, odnalezione po upadku Rosji, były to największe pokłady złota, jakie widział świat. Więcej niż USA, więcej niż Chiny. Złoto, które mogłoby kupić całą Europę. W jednej chwili Białonatu zyskało potęgę gospodarczą. Kraje świata zaczęły się ustawiać w kolejce po sojusze. Giełdy eksplodowały. Nowy układ sił światowych. Białonatu, najbogatszy nowy kraj świata, członek NATO, obrońca wolności w Europie Wschodniej. Polska, główny sojusznik Białonatu, razem tworzą twardy blok wschodniego NATO. Czy USA i UE w pełnym zachwycie wspierają rozwój Białonatu. Tygronda i ukryte kraje z Afryki obserwują w milczeniu z zazdrością i obawą. Co robimy teraz?